Kwadrans FPL. Ma, ja jestem Deni FPL, a to jest Kwadrans FPL, 15-minutowy podcast o Fantasy Premier League. W tym odcinku porozmawiamy sobie o chipach. No właśnie, co to są chipy, z czym to się je, jak to się je, kiedy ich używać, jak ich używać, tak żeby było to dla nas jak najbardziej opłacalne w rozgrywce fantasy. A więc zaczynamy. Kwadrans FPL. No właśnie, co to są chipy? I mamy tutaj do wykorzystania 5 chipów w grze Fantasy Premier League. Pierwszym z nich jest Bench Boost, byku. Tak więc zawodnicy z ławki punktują. Dalej. Triple Kapitan, czyli potrójnie punktujący kapitan. W kolejce, w której wykorzystamy ten chip, nasz kapitan nie będzie punktował podwójnie, tak jak zawsze to się dzieje, ale potrójnie. Kolejny chip do wykorzystania w fantasy to Wild Card, czyli dzika karta i nieograniczona ilość transferów. Więc jeśli chcemy przemeblować nasz skład bez żadnych kosztów za transfery, bierzemy Wild Card. Mamy dwa takie wild karty, dwie takie dzikie karty w sezonie do wykorzystania. Wtedy sobie mieszamy składem do woli. Kolejny chip to Free Hit, czyli darmowy hit. Wolne uderzenie to jest wild card na jedną kolejkę, czyli możemy sobie mieszać składem dowolnie, robimy dowolną ilość transferów, ale po kolejce na następną kolejkę nasz skład wróci do stanu pierwotnego. I teraz ten ostatni, piąty chip, tak zwany mystery chip. Jeszcze do połowy sezonu nie było w ogóle wiadomo, czego on będzie dotyczył, ale teraz już wiemy, że będzie to Assistant Manager, czyli chip, w którym menadżer punktuje w danej kolejce, nawet w trzech kolejkach. Już zaraz tłumaczę, o co chodzi w tym tajemniczym chipie. Kwadrans FPL. No więc tak, Manager Chip, tak jak widzicie, jest umiejscowiony tutaj. Jest to nowość, w tym sezonie został wprowadzony. Polega on na tym, że przez trzy wybrane mecze, ale są to kolejki pod rząd, czyli wybieramy w danej kolejce, kiedy go aktywujemy, jest on aktywny przez trzy kolejki i przez te trzy kolejki zakupiony przez nas menadżer będzie punktował tak jak zawodnicy w składzie. I tak jak widzicie, mamy do wyboru menadżerów wszystkich drużyn Fantasy Premier League, zaczynając od tych najlepszych, którzy są warci po 1,5 miliona, jak Arteta, Maresca, Arne Slot, kończąc na tych najsłabszych, których myślę, że nawet nie warto rozważać, bo są po prostu kiepscy. I jak punktują ci menadżerowie? Menadżerowie punktują na zasadzie wyników drużyn, które prezentują. Tak więc za zwycięstwo drużyny dajemy 6 punktów. Za remis 3 punkty, za każdą zdobytą bramkę dodatkowo 1 punkt oraz 2 punkciki za ewentualne czyste konto. Punktacja jest dość prosta, ale jest wysoka. Wydaje mi się, że naprawdę wiele punktów można tutaj wyciągnąć, ale zasady są dość jasne. Dodatkowo jest bonus tabeli.
Czyli w przypadku, kiedy menadżer drużyny, którą wybieramy, pokona przeciwnika o 5 miejsc wyżej w tabeli, dostanie bonusowe punkty. Za takie zwycięstwo dostanie aż 10 punktów bonusowych, czyli w sumie za zwycięstwo dostanie 16 punktów oraz dodatkowe punkty za bramki i ewentualne czyste konta. Tak więc tutaj można ustrzelić naprawdę fajną zdobycz punktową, ale uwaga, ja bym w to nie brnął. Naprawdę ciężko w Fantasy Premier League wytypować jest drużynę, która pokona drużynę, która lokuje się 5 pięter wyżej. Tak więc tutaj w to bym nie szedł. Jeśli ktoś czuje, że ma takiego nosa i wytypuje taką drużynę, proszę bardzo. Ja już tyle hajsu przegrałem na zakładach bukmacherskich, że wiem, że to jest raczej niebezpieczna gra. Tak więc tak to wygląda w skrócie, takie są zasady. Jeśli nie są jasne, piszcie w komentarzach, będę coś podkręcał, sprawdzajcie sobie inne poradniki, jeśli nie wiecie coś, no to wiadomo. Jesteśmy na łączach, ne? Kwadrans FPL. Rozkład jazdy, no właśnie, jak to wygląda? Od 24 kolejki możemy wykorzystywać ten tajemniczy chip, o którym przed chwilą powiedziałem. Tak się szczęśliwie składa, że 24 kolejka jest pierwszą podwójną kolejką w tym sezonie, czyli podwójna kolejka Liverpoolu i Evertonu, ponieważ te drużyny nie rozegrały meczu w którejś tam kolejce z powodu złych warunków atmosferycznych i ten mecz zostanie ponownie rozegrany w 24 kolejce. Liverpool na weekend będzie grał z Bournemouth, w tygodniu z Evertonem, natomiast Everton na weekend będzie grał z Leicester City, a w tygodniu z Liverpoolem. Tak więc tutaj zawodnicy tych drużyn będą punktować podwójnie, mają dwie kolejki w kolejce 24. Dalej, kolejka 29, mamy blank z powodu Pucharu Ligi. Tutaj drużyny grające mecze z Pucharze Ligi będą miały przełożone mecze, a więc zawodnicy tych drużyn, między innymi Tottenham, Liverpool, Arsenal, Newcastle, takie topki, jeśli chodzi o fantasy. Te drużyny, któraś z tych drużyn prawdopodobnie zblankuje z powodu właśnie tego meczu Pucharu Ligi. Tak więc tutaj obserwujcie, bacznie sprawdzajcie, które drużyny grają w Pucharze Ligi, żeby nie wpaść w jakieś tam kłopoty. <laughs> Dalej, kolejka 33, to są potencjalne double kolejki, czyli potencjalne kolejki podwójne właśnie dla tych drużyn, które z powodu Pucharu Ligi będą musiały przełożyć swoje mecze, przekładają je właśnie na kolejkę 33 i tam grają jeden mecz weekend, w tygodniu mają czas, żeby rozegrać drugi mecz zaległy. Tak więc w kolejce 33 polujemy na jakieś tam podwójne kolejki zawodników wymienionych wcześniej drużyn. Dalej, kolejka 34, znowu mamy blanki. Topowe drużyny nie będą grały, ponieważ mamy półfinały Pucharu Anglii. Do półfinału Pucharu Anglii przeważnie dochodzą mocne drużyny, które lubimy w fantasy. Zawodników mamy w swoich składach, tak więc trzeba również rzucić oko na to, które drużyny tam będą grały, żeby nie mieć problemów z wyborem ewentualnego składu na tą kolejkę. Dalej, 36.
Znowu mamy double game week, czyli te drużyny, które gdzieś tam miały zaległe mecze, czy z kolejki 29, czy z 34, będą odrabiać prawdopodobnie właśnie w tym terminie. Tak więc tutaj też polujemy na jakieś double kolejki i o co chodzi? Chodzi o to, żeby w tych podwójnych kolejkach aktywować chipy, bo jeśli mamy chip, mamy możliwość zwiększenia dorobku punktowego, a jeszcze dodatkowo mamy podwójną kolejkę, to wtedy ten chip multi mnożymy. To jest normalnie AKO kumulacja, jak na Betclicu, jak na Forbecie, gdzie chcecie. Jest naprawdę duże prawdopodobieństwo zgarnięcia fajnych punktów i nadgonienia tej ligowej tabeli, bo jak mniemam, jesteście gdzieś tam nisko na dole, skoro oglądacie taki podcast. Proste, nie?
Kwadrans FPL.
No i właśnie, tak to będzie wyglądać. Jeśli chodzi o chip trenera, tutaj musicie sobie znaleźć drużynę, którą lubicie chyba, no bo przede wszystkim trzeba się bawić, nie? Fantasy polega na zabawie, wybieramy drużynę, którą lubimy. Ja lubię na przykład Everton, ale ich nie wybiorę, bo są kurwa słabi. Ale wybiorę sobie Liverpool powiedzmy, czy Manchester City. Już mam jakiś tam plan, zaraz do tego przejdziemy. Wam też polecam, wybierzcie sobie jakiś plan, przejrzyjcie ten Game Week kalendar. Od 24 do 38 znajdźcie drużynę, która na 3 mecze będzie miała jakieś 3 pewniaki, takie do zwycięstwa. Nie polujcie na te bonusowe punkty, bo to będzie zgubne. W to nie wierzę, że ktoś to wytypuje. Dalej, trenera można zmieniać. Możecie na przykład w 28 kolejce aktywować chip, 29 i 30 macie aktywny chip, ale możecie zmienić trenera. Na przykład w 28 bierzecie Arne Slota, bo wam się podoba Liverpool i możecie go później za transfer zmienić na przykład na Guardiolę, ewentualnie innego trenera. Trenerów zmieniamy na takich samych zasadach jak zawodnik. Trenera musimy kupić z budżetu, także musimy tak rozdysponować transfery, żeby budżet nam pozwolił na zakup trenera. Istotne jest to, że trenerzy zabierają nam slot na zawodnika danego klubu, tak samo jak zawodnicy, więc jeśli weźmiecie sobie Arne Slota, macie w składzie już Salaha, bo musicie go mieć, to macie jeszcze jedno miejsce na gracza z Liverpoolu. Czyli nie, jeśli macie potrojony Liverpool, nie dobierzecie sobie Arne Slota, nie? I w ten sposób właśnie to działa. Dalej, no tak jak mówię, wybieracie sobie fajny kalendarz, gdzie wam to pasuje, wybieracie sobie Chip Mystery. Proste, nie? Proste.
Kwadrans FPL.
Mój chip plan. No właśnie, pokażę wam, jak ja wam to sobie zaplanowałem. Możecie sobie posiłkować się moim planem, możecie wybrać swój podobny, bo może już nie macie chipów, czyli jesteście nubami i ogólnie nie oglądajcie tego, ale może być tak, że sobie weźmiecie mój chip plan, bo jest według mnie fajny. Sam się posiłkowałem jakimiś tam podcastami, które oglądam z zagranicy i myślę, że to jest fajna opcja, więc tak, kolejka 24, walimy potrójnego kapitana na Salaha. Musicie mieć Salaha w składzie, musimy wierzyć, że on odpali w tych dwóch meczach, dwa ciężkie wyjazdy, co prawda, ale myślę, że tutaj Salah jak najbardziej fajna opcja. Dalej, kolejka 30, dziką kartę bijemy i tak to ustawiamy już pod ewentualne podwójne kolejki w 33 i w 35 dobierać sobie skład. Dalej, 33, podwójne kolejki, walimy bench boosta, wtedy punktuje nam cała ławka. Tak musimy sobie to pokombinować, żeby te podwójne kolejki gdzieś tam jak najbardziej nam wchodziły, żeby ta ławka fajnie popunktowała. No i też musimy się skupić na tym, żeby na ławce mieć zawodników, którzy grają w swoich składach, a nie jakieś parówy, co grzeją ławę i grają ogony. Dalej, 34, Free hit. To będzie ta kolejka, w której mówiłem, są puchary. Tam mocne drużyny będą blanki miały, nie będą rozgrywały swoich meczy. Wtedy walimy free hita i wybieramy sobie, jaki chcemy skład, właśnie biorąc pod uwagę to, kto będzie grał, a kto nie. Wybieramy jak najmocniejszy skład możemy, gramy free hit. Dalej, kolejka 35 i to jest na zakończenie, walimy Assistant Manager. Ja tutaj sobie rozpatrzyłem Guardiolę. Na ten moment mi się podoba Guardiola, nie wiem, zobaczymy, może jeszcze to zmienię. Zobaczymy, jak się będzie prezentować City. Na razie jest kiepsko, ale Guardiola zawsze miał mocne te końcówki sezonu. W tym sezonie na pewno będzie walczył o coś, bo są słabi. O Ligę Mistrzów na pewno będą się tłuc do końca. Może Haaland wróci do formy, może też jego wezmę do swojego składu. I tutaj z Guardiolą mają fajne trzy kolejeczki, widzicie. Wolverhampton u siebie do zlania. Southampton u siebie do zbicia. Bournemouth u siebie też do zbicia. Southampton na wyjeździe, ale to są takie parówy, że to bez różnicy, gdzie oni grają, zawsze dostają po łbie. Tak więc tutaj te trzy kolejki sobie upatrzyłem na tego chipa menadżerskiego. Liczę, że będą trzy zwycięstwa, 30 punktów. Elegancko by to było na zakończenie, taki bonusik. Tak więc tak to wygląda ode mnie. Dajcie znać w komentarzach, jak to widzicie, czy to się opyla, czy się nie opyla. Jak czegoś nie wiecie, pytajcie, będziemy rozmawiać. Dzięki wielkie za uwagę. Elo, byku!
Kwadrans FPL.